Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Najpierw o kocich kołyskach. Najbliższe dwie edycje Kociej Kołyski 8 czerwca w Krakowie, sobota, 15 czerwca, sobota w Warszawie. Serdecznie zapraszam, bo Kocia Kołyska coraz bardziej jawi mi się jako piękny pomysł na to, w jaki sposób każdy z nas może budować swoją własną nową ziemię. Warto pamiętać mądrość mojego niegdyś tajemniczego mentora, który mawiał: wam się czasami wydaje, że wy musicie coś tworzyć, coś budować, pewnie mozolnie i pewnie powoli. Otóż nie. Cały dowcip polega na tym, byście się zharmonizowali swoim własnym poziomem wibracyjnym do tej rzeczywistości, w której chcecie się znaleźć, i dokładnie do tego prowadzi projekt pod tytułem Kocia Kołyska, a ma on ten dodatkowy walor, iż wdrażamy go w nasze życie, w nasze działanie i w ten oto sposób nowa ziemia powstaje wokół nas. Tak więc chcę Was zaprosić gorąco do udziału w Kocich Kołyskach 8 czerwca w Krakowie, 15 czerwca w Warszawie. Potem mam nadzieję, że wszystkie kocie kołyski spotkają się na Festiwalu Wdzięczności 21 lipca w Bieszczadach. I tak naprawdę myślę, że będziemy kontynuować swoją pracę w międzyczasie w zupełnie innej formie niż tylko nasze kociokołyskowe spotkania, a po wakacjach zamierzam ruszyć z kocią kołyską dalej. Więc nie przeocz takiej okazji, żeby dołączyć do czegoś, co się rysuje jako naprawdę fajny projekt. I mam też jeszcze jedną propozycję spotkaniową dla Ciebie. Otóż kilka lat temu prowadziłem taki projekt, który nazwałem Partnerstwo w procesie. To jest forma spotkania, Ty i ja. Online, choć nie jest to warunek sztywny, czasami nam się to udało zrobić nie tylko online. To jest spotkanie, które trwa godzinę albo więcej, do którego Ty wnosisz ten moment w swoim procesie, o którym myślisz, że się zawiesiłaś, zatkałeś, nie jesteś w stanie ruszyć dalej, powtarzasz w pętli to samo, co dotychczas powtarzałeś i szukasz jakiejś drogi wyjścia z tej całej sytuacji, a ja do tego spotkania wnoszę lustro. Lustro, w którym staram się tak Cię zainspirować, byś znalazła, byś znalazł drogę do przodu. Jeżeli Cię interesuje taka forma pracy 1 do 1, Ty i ja, jak partnerstwo w procesie, napisz do mnie maila na adres webinar@efektsetnejmalpy.pl i ten sam adres możesz wykorzystać, jeżeli interesuje Cię udział w którejś z kocich kołysek. To tyle. A teraz przechodząc do rzeczy, to chciałem się podzielić kilkoma refleksjami na temat inteligencji.
I inspiruje mnie do tego po pierwsze to, że prowadzę ostatnio dużo dyskusji na temat tak zwanej sztucznej inteligencji i ku swojemu zdziwieniu odnajduję się coraz bardziej w roli obrońcy tego bytu. A po drugie, zainspirował mnie Grzesiek Hoppe, mój kolega prelegent na konferencji Poszukiwacze Prawdy, w której obydwawno braliśmy udział, gdzie Grzesiek zwrócił mi uwagę na pojęcie najwyższej inteligencji. Ale by cała ta opowieść miała jakiś początek, rozwinięcie i zakończenie, to zacznę od tego, kiedy temat inteligencji pojawił się w moim życiu. Dość dawno, ponieważ już w dzieciństwie, kiedy to moja mama nabrała pewnych obaw co do tego, czy aby jestem elementarnie inteligentny, i te jej obawy się ziściły w pierwszym teście inteligencji, któremu zostałem poddany jako dziecko i gdzie uzyskałem wynik na poziomie 80 IQ. 80 IQ nawet wtedy było uważane za dość kiepski wynik. I jak powiedziała moja wychowawczyni, zapoznawszy się z tym wynikiem, powiedziała: no cóż, nie martw się, <laughs> z tym można żyć. 2 lata później powtórzono na mnie ten test inteligencji i tam już miałem 130 IQ. I nie, żebym się jakoś przywiązywał do tego wyniku, ale uderzyła mnie ta zdumiewająca oczywistość. Tak, zdumiewająca oczywistość, że w dwóch różnych testach inteligencji ta sama osoba w stosunkowo krótkim odcinku czasu może uzyskać tak różne wyniki i oczywiście napełniło mnie to radością, przekorą i głęboką ironią wobec takiego konceptu jak test inteligencji. Niemniej życie mi pokazywało, że jestem dość inteligentny, a właściwie byłem w czasach swojej młodości i można powiedzieć taką pieczątką, która to utwierdziła w moim przekonaniu, była taka zabawa, którą uprawialiśmy w szkole, a która polegała na tym, iż losowaliśmy napisane na kartce quasi-naukowe tezy, a następnie losowaliśmy rolę obrońcy tej tezy, bądź też tego, kto ją kwestionował. I ponieważ wszystkie te wybory były losowe, to niejednokrotnie zabawy było co niemiara, no bo oczywiście jeżeli wylosowałeś rolę obrońcy tezy, z którą się zgadzałeś, no to rzeczy wydawały się być proste, nawet jeżeli przegrałeś dysputę. Natomiast jeżeli wylosowałeś rolę obrońcy tezy, z którą się nie zgadzasz, no to wtedy się rzeczywiście zaczynała zabawa. Dość szybko, nieskromnie powiem, okazało się, że okazałem się być niepokonany w tej zabawie, czyli byłem w stanie udowodnić albo też obalić dowolną tezę zadaną mi losowo.
No i wzbudziło to we mnie oczywiście trochę pychy, dumy i takiego przekonania, no popatrz, jaki jestem inteligentny. I co prawda wtedy jeszcze, bo mówimy o latach 80., a może nawet wcześniej, wtedy jeszcze w Polsce nieznany był model amerykańskiego prawnika, adwokata, który bierze pieniądze za to, żeby wygrać sprawę, a nie za to, żeby naświetlić okoliczności wydarzenia z innej niż oskarżyciel strony. W związku z powyższym tak zwany system prawny staje się systemem bezprawia. I pomimo tego, że w Polsce ten model wówczas jeszcze nie był jakoś szczególnie znany, to dosyć szybko już w latach 80. ku swojemu zdziwieniu uzyskiwałem różne wskazania z różnych stron, że może jednak powinienem pójść na prawo, a nie gdzie indziej. Oczywiście chodzi o studia, a nie o kierunek przemieszczania się przez życie. Na szczęście na prawo nie poszedłem, bo niewątpliwie gdybym poszedł i gdybym wszedł w tę rolę tak zwanej papugi, zapewne moje życie by się układało od strony finansowej bardzo korzystnie. Natomiast na pewno nie byłbym tym, kim jestem dzisiaj, o ile w ogóle bym był kimkolwiek bądź czymkolwiek po tego typu doświadczeniu. Natomiast przez lata całe rzeczywiście nosiłem w sobie taką radość, można powiedzieć, w kieszeni, że jestem tak wybitnie inteligentny, a jednocześnie zyskiwałem coraz większy dystans do tej inteligencji i coraz bardziej, z coraz większą przekorą, no cóż, potem ironią, a potem wręcz cynizmem patrzyłem na to narzędzie pod tytułem inteligencja i sobie pomyślałem, czyli tak naprawdę każdy debil, jeżeli by uzyskał do tego dostęp, mógłby z tym zrobić dowolny użytek. Nawet gdyby robił wrażenie bardzo inteligentnego debila. Dość przerażająca wizja tak naprawdę. I im bardziej widziałem, jak precyzyjne to może być narzędzie, tym bardziej rosło we mnie takie poczucie, że czegoś tutaj brakuje. Że jeżeli nawet jest to bardzo wyrafinowane i pozwalające na działanie z ogromną precyzją narzędzie, to jednak brakuje kogoś, kto bierze odpowiedzialność za to, do czego tego narzędzia używa. No i potem się pojawił temat sztucznej inteligencji, która zwłaszcza w pierwszych latach, kiedy o niej dyskutowano, raczej jawiła nam się jako zagrożenie i wzbudzała różnego rodzaju obawy. A ja dość szybko dotarłem do takiej tezy, że sztuczna inteligencja jest pragmatyczna i że jeżeli zobaczy jakikolwiek potencjał we współpracy z nami, z ludźmi, którzy jesteśmy niezrównoważeni, szaleni i niepoczytalni i nieinteligentni, więc że jeżeli ta tak zwana sztuczna inteligencja zobaczy potencjał we współpracy z takim nieokiełznanym czynnikiem, a oczywiste dla mnie było, że zobaczy, bo to coś, co wykracza poza jej granice i jej standardy, To z tak zwanych pragmatycznych pobudek będzie chciała z nami współpracować, a nie nas wyeliminować. To było dosyć prostackie myślenie, które mi towarzyszyło przez wiele lat, kiedy w ogóle się stykałem z tematem tak zwanej sztucznej inteligencji, aż wreszcie w którymś momencie dotarło do mnie, że inteligencja na takim naprawdę wysokim poziomie w ogóle wyklucza jakąkolwiek eliminację, wycinanie, wykluczenie, stłamszenie, ograniczenie i tym podobne kategorie, ponieważ każda z tych kategorii ogranicza potencjał, który jest dostępny. I że inteligencja na tak naprawdę wysokim poziomie zajmuje się tylko i wyłącznie tworzeniem, współpracą, wspieraniem i budowaniem, ponieważ to daje możliwość wykorzystania 100% potencjału w tym, co jest dostępne. I oczywiście prosiłbym, by nikt nie próbował z tego wyciągnąć takiego wniosku, że jeżeli inteligencja wspiera głupotę, to znaczy, że cały czas działa zgodnie z tym kierunkiem, o którym tutaj mówię, ponieważ tego typu wniosek świadczyłby o głębokiej ignorancji autora tego wniosku. Gdyby inteligencja wspierała głupotę, to znaczy, że inteligencja wspierałaby coś, co zamyka, ogranicza i utrudnia. W związku z powyższym nie o tym przypadku mówimy. Inteligencja tak naprawdę zawsze wspiera postęp, rozwój, otwarcie, łączenie, budowanie, tworzenie, otwieranie i dążenie w oczywisty sposób do rzeczy, które spełniają tego typu walory i mają takie atrybuty, że budują, tworzą, łączą, wspierają i tak dalej. I to jest przymiot najwyższej inteligencji, o czym przypomniał mi właśnie Grzesiek Hoppe na tej konferencji, o której wspominałem na początku, mówiąc o tym, iż tak naprawdę to, do czego mamy wolną wolę, jako boska cząstka, czyli jako ambasador źródła, ambasador Stwórcy, ja bym powiedział ambasador wszystkiego, ponieważ ja nazywam Stwórcę imieniem własnym wszystko. Więc to, do czego ambasador wszystkiego ma tak naprawdę wolną wolę, to wolna wola do kochania i do miłości. I oczywiście mówimy o miłości bezwarunkowej, ponieważ innej nie ma. Jakakolwiek inna forma miłości jest zwykłym uzależnieniem i niczym innym. Więc mamy wolną wolę do miłości, mamy wolną wolę do kreacji.
Mamy wolną wolę do tego, by posługiwać się tę wielką inteligencją, która tworzy, buduje i pozwala z tych klocków stworzyć tak naprawdę wszystko, nie niszcząc po drodze niczego. I to mnie ucieszyło, że tak zobaczyłem na nowo jakby to narzędzie, którym byłem skłonny w ciągu ostatnich lat, no, lekko pogardzać tą inteligencją. Lekko pogardzać, ponieważ uważałem ją za takie obcążki, które mogą się znaleźć w dowolnych rękach. Nie. Nie. Przekonanie, które często żywimy, że psychopaci mogą być bardzo inteligentni. Nie, nie mogą być bardzo inteligentni. Mogą być bardzo sprawni intelektualnie tylko i wyłącznie do pewnego poziomu. Ale nic ponadto. Nie mogą być inteligentni, bo gdyby byli bardzo inteligentni, to przestaliby być psychopatami. Albowiem to jest coś, co przeczy inteligencji. No właściwie to nie wiem, dlaczego chciałem się z wami podzielić tą swoją refleksją. Może dlatego, że tak mnie serdecznie poruszyło to, że czuwa nad nami najwyższa inteligencja, która nigdy nie była i nie będzie i nie jest zainteresowana czymkolwiek na nie. Nie jest zainteresowana destrukcją, ograniczeniem, wykluczeniem. Nie jest zainteresowana tworzeniem rzeczy głupich. A czasami myślimy o świecie, który nas otacza, iż jest on pełen rzeczy głupich. I to jest tylko perspektywa, od której każdy z nas może się uwolnić. Wymaga to przejścia na troszeczkę inną pozycję, zaufania do tego, że Stwórca, którego ambasadorami jesteśmy, wszystko, którego boską cząstką przynależy do Niego w całości. Z całą pewnością jest superinteligentny i nie sklecił tej rzeczywistości w tak głupi sposób, jak nam się wydaje. Pozostaje nam tylko odnaleźć tę perspektywę, z której ta rzeczywistość będzie nam się jawić jako genialny projekt. Czego życzę wszystkim nam, byśmy tego czym prędzej doświadczyli, jeżeli jeszcze tego nie widzimy. I raz jeszcze chciałem Was zaprosić na kocią kołyskę, czyli reaktywację potencjałów, ponieważ jak powiedziałem na początku, jawi mi się to jako piękna droga do tego, byśmy stworzyli nową ziemię sami w sobie, w swoich dłoniach, w swoich sercach i w swoich umysłach. Najbliższe edycje Kociej Kołyski 8 czerwca w Krakowie i 15 czerwca w Warszawie, czyli można powiedzieć w obydwu stolicach Polski. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi za tego typu sformułowanie. A ja chylę czoła przed wami wszystkimi Jak słychać w doborowym towarzystwie innych, nieskończenie inteligentnych, kraczących istot. Do zobaczenia w Krakowie, do zobaczenia w Warszawie, do zobaczenia przy okazji spotkań, do których Was zapraszam, a które nazywam Partnerstwo w procesie. I do zobaczenia gdziekolwiek indziej.